Jeszcze Was na materiałach z targów i ogólnie na kanale Klimatyzacja Katowice nie było. Gdzie jesteśmy, na jakim stoisku i dlaczego to jest amerykańska pompa, tutaj w tle dumnie napisane. Jakbyś troszeczkę o tym opowiedział, z jakim produktem dotarliście na targi.
Jasne. American Dream, dobrze powiedziane. E, witam Państwa serdecznie, ja się nazywam Marcin Stalmach, reprezentuję firmę HydroSolar. E, ja osobiście jestem inżynierem sprzedaży pomp ciepła YORK, marki pomp ciepła, która jest na wyłączność w grupie HydroSolar. Kilka słów o Yorku, myślę, że warto podkreślić. Słuchajcie, amerykańskie pompy ciepła, e, które są produkowane w fabryce Midei, e, czyli na, z rynku azjatyckiego, ale pod ścisłą jurysdykcją, pod dyktandem e, firmy YORK, e, która ma stupięćdziesięcioletnią historię. Myślę, że starzy chłodniarze w cudzysłowie doskonale znają produkt, który jest wiele lat na rynku. Wiele można takich klimatyzatorów spotkać na różnych elewacjach, pożółkłych, starych, ale bardzo dobrze działających. Także warto to podkreślić. A dzisiaj przyjechaliśmy do Was z pompą splitową. Mamy wersję modułową, mamy również lodówkę, mamy również moduł zdalnego nadzoru, który jest u nas nowością. Także pamiętajcie, drodzy Państwo, przyjdzie zima, dwudziestego czwartego grudnia, Wigilia, pompa się zepsuje. Wystarczy pięć minut poinformować serwisanta, że jest problem. Serwisant jest w stanie zdiagnozować urządzenie zdalnie i przyjechać już z gotową, z gotowym rozwiązaniem.
Jeszcze powiedz, że w większości przypadków naprawić.
Jeżeli to jest kwestia tylko zmiany kilku parametrów, to jak najbardziej jesteśmy w stanie również zdalnie naprawić taką pompę. W cudzysłowie naprawić, tak? Bo wiemy doskonale, że klienci lubią coś pozmieniać.
Czyli rozumiem, ten, to jest moduł nadzoru, czyli możemy kontrolować parametry, możemy zmieniać zdalnie coś i do tego to służy, tak? Nie jest to moduł, czy jest to też moduł, który służy nam na przykład do komunikacji z inteligentnymi systemami, czy jak to jest?
Tak, w zasadzie to jest moduł, który pozwala serwisantowi w zasadzie dziewięćdziesiąt dziewięć procent sterowania na kontrolerze przenieść do swojego tableta, laptopa, telefonu. Także wszystkie parametry serwisowe są widoczne. Może w pełni skontrolować to, co by zrobił bezpośrednio przy pompie.
Czy to jest wszystko, z czym przyjechaliście na targi, czy nie? Bo HydroSolar jest to hurtownia, jakby ktoś nie wiedział, e, ogólnie e, hydrauliczna. No, dużo rzeczy można z różnych branż tak. u Was e, kupić. Ale rozumiem, że na targi przywieźliście to i w tym chcecie się zareklamować.
Tak, na targach aktualnie jesteśmy wystawieni z produktem pomp ciepła YORK, ale mamy szeroko pojętą technikę grzewczą, wentylację, klimatyzację, szeroko pojęta instalacja sanitarna. Także wiele produktów możecie u nas spotkać. Zapraszam do nas po wyceny, po sprawdzanie tego, co mamy dla Was do zaoferowania, ale tak faktycznie tutaj teraz znajdujemy się stricte bazując na, na pompach ciepła Yorka.
To teraz powiedz jeszcze, kto do Was się może zgłosić? Czy klient końcowy, instalator, kto?
Współpracujemy tylko, jeżeli chodzi o sprzedaż, możemy sprzedawać tylko podmiotom gospodarczym, także głównie instalatorzy yy, lub klienci indywidualni no nie, nie będą w stanie u nas zakupić urządzeń.
Bardzo ładnie gadałeś, a teraz losuj, kula z gadula. Trudne pytania, kołczan chwały do Twojej dyspozycji. Wylosuj sobie jedno pytanie i zostaje z Tobą na zawsze.
Przeczytaj ładnie i odpowiedz.
Czuję się jak w familiadzie albo w milionerach.
Tak, dokładnie. Więcej niż jedno zwierzę to... <laughs>
Czym ogrzewasz swój dom? Jakiej marki jest to urządzenie? I czy jesteś zadowolony z kosztów eksploatacji ogrzewania? No słuchajcie, rozczaruję Was. Mieszkam w bloku w Warszawie na trzydziestu siedmiu metrach kwadratowych.
I ogrzewasz grzejnikiem.
Ogrzewam grzejnikiem i robię to z sieci. Także niestety nie mogę sobie pozwolić na pompę ciepła, mimo że bardzo bym chciał.
Ale możesz kontynuować, czy jesteś zadowolony z kosztów ogrzewania, czy cię to nie zarzyna.
Nie narzekam, e, aczkolwiek jakbym miał dom, z pewnością postawił na pompę ciepła.
I dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.
Lecimy dalej.
Dzięki.